Cieszę się, że możecie Państwo zobaczyć, że jestem taki jak wy. Wiem, że czekaliście być może na inną debatę z prezesem Kaczyńskim. Chciałem z nim stanąć twarzą w twarz. Mógł spojrzeć prawdzie w oczy. Niestety stchórzył.
Szanowni Państwo, sami widzieliście, wszyscy na jednego, to banda Rudego, jak to się mówi. Tusk ma obiecane stanowisko. Za co? Za to, że gdyby doszedł do władzy, będzie przyjmował nielegalnych imigrantów. Tusk groził karami Polsce w 2017 roku. Szanowni Państwo, fakty są takie, że to rząd Donalda Tuska podniósł wiek emerytalny, a nasz rząd obniżył wiek emerytalny. Pan Tusk przeszedł na obniżoną emeryturę i pobiera dzisiaj gigantyczną europejską emeryturę, a więc potrafił zadbać najbardziej o swoją własną emeryturę. Ja jeżdżę bardzo często po Polsce i spotykam się z seniorami. Ostatnio podeszła do mnie pani Danuta w Kraśniku i powiedziała mi, że dostała waloryzację emerytury kilka lat temu za Tuska 2 złote. I poprosiła, żebym ja oddał te 2 złote Donaldowi Tuskowi, co zrobię po tym programie. Ona powiedziała, że już dzisiaj nie potrzebuje tego, ponieważ ma 13, 14 emerytury, godną waloryzację. Ale warto o tym pamiętać, drodzy seniorzy, ponieważ od tego zależy, czy wasza jesień życia będzie rzeczywiście godna.
Tego Państwo nie widzieli w TVP i tego nie powie pan premier Morawiecki, który, jak widzicie, zasłużył bardzo solidnie na swój znany pseudonim Pinokio. 30 stycznia 2010 rok. Morawiecki dla Rzeczpospolitej. A to jest czas, kiedy zostawał moim doradcą. Mam nadzieję, że rząd będzie z determinacją działał w celu podniesienia wieku emerytalnego, wprowadzenia kryterium dochodowego w KRUS i likwidacji przywilejów służb mundurowych. Chcę tu oświadczyć, bo tego też nie pokazała telewizja publiczna, robiłem to wielokrotnie. Po wygranych wyborach będę pilnował osobiście, żeby nikomu do głowy nie przyszło podwyższanie wieku emerytalnego. I wiecie, już nie będę miał takich doradców jak ten, który mnie do tego namawiał.
Tusk, kiedy rządził, to miał serce z kamienia. Wtedy lody kręciły mafie VAT-owskie jak tylko mogły. A oni mówili, pieniędzy nie ma i nie będzie, partacze.
Ja nie wiem, czy panu premierowi tam nalali do szklanki jakiś pan pobudzony, agresywny, tak nie pasuje do pana, panie premierze.
Zacznę od takiego pytania do Donalda Tuska. Wiem, że dostał pan wazon ze złotem i srebrem od Putina w 2010 roku. Za co dostał pan ten wazon i ile on jest wart? Rząd Platformy Obywatelskiej wyprzedał majątek narodowy za 58 miliardów. Sprzedawali nawet kolejkę na Kasprowy i nagrania Krzysztofa Krawczyka i Czerwonych Gitar. Gdzie są te pieniądze? Na co one poszły? Na co one się rozeszły? Szanowni Państwo, gdyby Platforma doszła do władzy, to byłoby jak w Lidlu. Tydzień niemiecki i linie lotnicze do Niemców. Tydzień francuski i firmy energetyczne do Francuzów. Genów nie oszukasz. Sprzedaliby lasy, Bałtyk i Tatry. My odzyskaliśmy bardzo wiele firm dla Polski. Mamy niezależność energetyczną od Rosji. Mamy Baltic Pipe. Nie pozwolimy panu Tuskowi zawiesić na Polsce tabliczki na sprzedaż.
Mateusz Morawiecki i pan Obajtek sprzedali rafinerię gdańską Arabii Saudyjskiej i Arabia Saudyjska zapłaciła za to 2 razy mniej pieniędzy, niż zapłaciła za piłkarza Ronaldo.
Najnowocześniejszą rafinerię w regionie. Inwestowaliśmy w tę rafinerię setki milionów, a nawet miliardy złotych. To była naprawdę perła w koronie. Za kilka miesięcy wypracowanego zysku z tej rafinerii Arabowie właściwie spłacili już to, co zapłacili za rafinerię. Lasy państwowe upartyjnione już w 100%. Najdroższe drewno, niedostępne drewno, polskie firmy meblarskie padają, polskie lasy jadą do Chin. Najwięcej rżną drzew w historii, a drzewo jest najmniej dostępne w historii. Za to będziecie odpowiadali, bo kto podnosi rękę na polskie lasy, ten podnosi rękę na ojczyznę. Bezpieczna Polska to znaczy, że tchórze i dziwolągi nie mogą rządzić ojczyzną.
Tusk mylił się we wszystkich ważniejszych kwestiach związanych z bezpieczeństwem Polski. Kiedy Rosja zaatakowała Gruzję, prezydent Kaczyński pospieszył z pomocą, a on? No, jakoś nie miał odwagi cokolwiek zrobić. Kiedy bomby spadały na Kijów, byłem tam razem z Jarosławem Kaczyńskim, a on znowu stchórzył.
Jak się ma dobre samopoczucie premier Morawiecki, może dzisiaj, panie Mateuszu, powie pan Polakom, ile pan zarobił w ciągu premierostwa na handlu nieruchomościami. 20 milionów, 50 milionów, 100 milionów. Ukrywa pan to bardzo, bardzo zawzięcie i nie dziwię się, że pańskie wyobrażenie o tym, jak żyją Polacy, jest takie optymistyczne.
Boli pana Tuska to, że ja zostawiłem wielkie pieniądze dla Polski, a on zostawił Polskę dla wielkich pieniędzy.
Tak się zastanawiam, Mateusz, co się z sobą stało, jak prosiłeś mnie o pracę. Wyglądałeś na człowieka spokojnego i przyzwoitego. Ja nie wiem, co ten PiS robi z ludźmi i to przez kilka lat.